Zapraszam na film mabicom.pl. A oficjalnym partnerem mojego kanału są Polskie Nici. Witam na kanale mabicom. Dziś mam dla Was bombkę numer 31, która ma około 10-11 cm średnicy. Jest bardzo szybka w wykonaniu. Wzór na jedną połówkę to tylko 6 rządków. Zapraszam do wspólnego szydełkowania. Do wykonania bombki użyję szydełka 1,5 oraz kordonka firmy Polskie Nici w kolorze białym. Zapraszam do wspólnego szydełkowania. Zaczynamy od pętelki i 9 oczek łańcuszka. Zamykamy w kółeczko oczkiem ścisłym. Rządek numer 1 zaczniemy od 4 oczek łańcuszka. Jako pierwszy słupek podwójnie nawinięty, a następnie wykonamy dwa słupki podwójnie nawinięte połączone górą. Czyli dwukrotnie nabieramy, wbijamy się w kółeczko, przerabiamy przez 2, przez 2, znów dwukrotnie nabieramy, wbijamy się ponownie w kółeczko, przerabiamy przez 2, przez 2 i przez wszystkie 3 pętelki. 3 oczka łańcuszka. Następnie w kółeczku wykonujemy 3 słupki podwójnie nawinięte, połączone górą. 3 oczka łańcuszka pomiędzy. I motywem w tym rzędzie będą właśnie te słupki podwójnie nawinięte, połączone górą. Łącznie wykonamy ich 10, a pomiędzy po 3 oczka łańcuszka. Czyli tak wykonujemy teraz całe okrążenie słupek. 3 słupki podwójnie nawinięte, połączone górą, pomiędzy po 3 oczka łańcuszka. Ostatnie 3 oczka łańcuszka i rządek kończymy oczkiem ścisłym, wbijając się w tą pierwszą trójkę. Mamy gotowy rządek numer 1.
Rządek numer 2 zaczynamy od przejścia pod łuk, czyli robimy tutaj oczko ścisłe, 3 oczka łańcuszka na słupek i następnie nad tym łukiem wykonamy jeszcze 6 słupków. Czyli łącznie z tym pierwszym mamy tutaj 7 słupków. Przechodzimy nad kolejny łuk i tu także wykonamy 7 słupków. I tak będzie wyglądał motyw w rzędzie drugim. Nad każdym łukiem wykonujemy 7 słupków. Mamy ostatnie 7 słupków nad ostatnim łukiem i rządek kończymy oczkiem ścisłym, wbijając się w pierwszy słupek z tego rzędu. I tak wygląda połówka bombki po dwóch rządkach. Rządek trzeci zaczynamy od 3 oczek łańcuszka na słupek, następnie słupek w kolejne oczko, w 3 kolejne oczka wykonujemy po słupku, a w dwa ostatnie słupki wykonamy dwa słupki połączone górą i 3 oczka łańcuszka. Przechodzimy nad następną siódemkę i tu wykonujemy dwa słupki połączone górą, gdzie wbijamy się nad pierwszym słupkiem i nad drugim słupkiem. W 3 kolejne oczka po słupku i w dwa ostatnie oczka dwa słupki połączone górą. 3 oczka łańcuszka. I tak będzie wyglądał motyw rzędu trzeciego. Nad dwoma pierwszymi słupkami wykonujemy dwa słupki połączone górą, 3 kolejne oczka po słupku i w dwa ostatnie oczka dwa słupki połączone górą, pomiędzy 3 oczka łańcuszka. Powtarzamy ten motyw do końca rzędu. Ostatnie 3 oczka łańcuszka rządek kończymy oczkiem ścisłym, wbijając się w górę tej pierwszej dwójki słupków połączonych górą. I mamy wykonany rządek trzeci.
Rządek czwarty zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i słupka w kolejne oczko. To będą nasze pierwsze dwa słupki połączone górą. Słupek w kolejne oczko i w dwa ostatnie oczka dwa słupki połączone górą. Dwa oczka łańcuszka. Nad łukiem wykonujemy dwa słupki wbite w to drugie oczko. Tu mieliśmy łuk z trzech oczek, zatem wbijamy się w to drugie i wykonujemy dwa słupki. Dwa oczka łańcuszka. To będzie teraz motyw w rzędzie czwartym. Zaczynamy od dwóch słupków połączonych górą, gdzie wbijamy się nad tą dwójką słupków połączonych górą z poprzedniego rzędu i nad kolejnym słupkiem. Łączymy górą, słupek w kolejne oczko i dwa słupki połączone górą, dwa kolejne oczka. Dwa oczka łańcuszka, dwa słupki wbite w drugie oczko z łuku i dwa oczka łańcuszka. Mamy powtórzony motyw drugi raz. Powtarzamy tak całe okrążenie. W dwa pierwsze oczka dwa słupki połączone górą, w kolejnym oczku słupek i w ostatnich dwóch dwa słupki połączone górą. Później dwa oczka łańcuszka, w drugie oczko łańcuszka wykonujemy dwa słupki i dwa oczka łańcuszka. I powtarzamy tak całe okrążenie. Ostatnie dwa oczka łańcuszka i rządek kończymy, wbijając się w górę pierwszej dwójki słupków połączonych górą. Mamy rządek czwarty gotowy. Rządek piąty zaczynamy od trzech oczek łańcuszka na słupek i dwóch słupków połączonych górą, wbitych w dwa kolejne oczka. Dwa oczka łańcuszka, słupek nad pierwszym słupkiem, trzy oczka łańcuszka, słupek nad drugim słupkiem.
i dwa oczka łańcuszka. To jest motyw rzędu piątego. Zaczynamy tutaj od tych trzech oczek i wykonamy tutaj trzy słupki połączone górą, gdzie wbijamy się każdym słupkiem w kolejne oczko. I tu mamy zamknięcie tego płatka. Następnie dwa oczka łańcuszka, słupek nad pierwszym słupkiem, trzy oczka łańcuszka, słupek nad drugim słupkiem i dwa oczka łańcuszka. Mamy powtórzony motyw drugi raz. Powtarzamy tak do końca rzędu. Ostatnie dwa oczka łańcuszka rządek kończymy oczkiem ścisłym, wbijając się w górę pierwszej trójki słupków połączonych górą. I mamy rządek piąty. Rządek szósty zaczynamy od przejścia tutaj pomiędzy te dwa pojedyncze słupki, zatem wykonujemy dwa oczka ścisłe tutaj na tych dwóch pierwszych oczkach łańcuszka, oczko ścisłe tutaj nad tym pierwszym słupkiem. Następnie 5 oczek łańcuszka, jako pierwszy słupek potrójnie nawinięty, a następnie wykonamy 4 słupki potrójnie nawinięte, połączone górą, gdzie pierwsze 3 wbijemy się nad łukiem, czyli trzykrotnie nabieramy, wbijamy się tutaj nad łukiem, przerabiamy trzykrotnie, znów trzykrotnie nabieramy, wbijamy się w to samo miejsce i jeszcze raz pod łukiem i jeszcze jeden słupek potrójnie nawinięty, gdzie wbijamy się teraz nad tym drugim słupkiem. Przerabiamy przez 2, przez 2 i przez 2 i przez wszystkie pętelki na szydełku. W ten sposób otrzymaliśmy 5 słupków potrójnie nawiniętych połączonych górą. Pomiędzy wykonujemy 17 oczek łańcuszka. I to będzie motyw rzędu szóstego. Następnie znów tu przechodzimy nad te dwa słupki i wykonujemy 5 słupków potrójnie nawiniętych połączonych górą, gdzie pierwszy wbijamy nad pierwszym słupkiem, Kolejne 3 wbijemy nad łukiem i piąty słupek potrójnie nawinięty wbijamy nad drugim słupkiem. I przez wszystkie pętelki na szydełku. I 17 oczek łańcuszka. I to jest cały motyw rzędu szóstego. Wykonujemy 5 słupków potrójnie nawiniętych połączonych górą, gdzie pierwszy wbijamy nad pierwszym słupkiem, 3 kolejne nad łukiem i ostatni nad drugim słupkiem. Pomiędzy 17 oczek łańcuszka. Powtarzamy tak całe okrążenie. Rządek kończymy oczkiem ścisłym w górę tych 5 słupków potrójnie nawiniętych połączonych górą z poprzedniego rzędu, z początku robótki. I mamy gotowy rządek szósty. I mamy gotową również pierwszą połówkę naszej bombki. Teraz wykonujemy drugą połówkę bombki do rzędu piątego, a w rzędzie szóstym będziemy łączyć bombkę w całość. Mamy wykonaną drugą połówkę bombki do rzędu piątego. Teraz w rzędzie szóstym łączymy bombkę w całość. Zaczynamy od przejścia tutaj na ten słupek, zatem wykonujemy tutaj dwa oczka ścisłe na oczkach łańcuszka z poprzedniego rzędu i oczko ścisłe na wysokości tego słupka. 5 oczek łańcuszka na pierwszy słupek potrójnie nawinięty i 4 słupki potrójnie nawinięte połączone górą, gdzie 3 wbijamy nad łukiem I czwarty słupek potrójnie nawinięty nad tym słupkiem. Łączymy wszystko górą i mamy pierwszy fragment. Teraz we wzorze na szósty rząd mieliśmy 17 oczek łańcuszka, natomiast my zrobimy 8 i połączymy się z pierwszą połówką. Zatem wykonujemy 8 oczek łańcuszka. Bierzemy pierwszą połówkę na lewej stronie, tu widzicie jest ta ładniejsza, więc przekręcamy na lewą. Wybieramy dowolny łuk, gdyż bombkę mamy symetryczną. Wbijamy się pod ten łuk, przeciągamy nitkę i wykonujemy półsłupek, tak aby połączyć oba łuki razem. 8 oczek łańcuszka i wracamy do połówki drugiej. I wykonujemy znów fragment z motywu, czyli 5 słupków potrójnie nawiniętych połączonych górą, gdzie pierwszy wbijamy nad pierwszym słupkiem, 3 kolejne nad łukiem i piąty słupek nad tym drugim słupkiem. Czyli 5 słupków potrójnie nawiniętych. I zaczynamy nad pierwszym słupkiem, trzykrotnie nad łukiem i nad drugim słupkiem. I teraz przez wszystkie pętelki na szydełku i mamy 5 słupków potrójnie nawiniętych połączonych górą. 8 oczek łańcuszka. Teraz będziemy łączyć się z kolejnym łukiem. Wbijamy się pod ten łuk, przeciągamy nitkę i wykonujemy półsłupek. I 8 oczek łańcuszka.
I tak połączyliśmy obie połówki już dwukrotnie. Powtarzamy tak całe okrążenie, by połączyć całą bombkę. Czyli wykonujemy 5 słupków potrójnie nawiniętych połączonych górą, gdzie wbijamy się nad pierwszym słupkiem, trzykrotnie nad łukiem i raz nad drugim słupkiem. 8 oczek łańcuszka, łączymy się z pierwszą połówką i 8 oczek łańcuszka. Po połączeniu obu połówek mamy następującą bombkę. Widzicie, jest dosyć sporych rozmiarów. Po nadmuchaniu balonu otrzymujemy taką oto bombkę. Tu widzimy, mamy motyw kwiatka, połączenie łańcuszkami. I tak jak wspominałam, bombka ta ma około 10-11 cm średnicy. To tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do obejrzenia innych ozdób choinkowych w moim wykonaniu. Pozdrawiam, Martyna z mabicom.